I zauważycie, że on mówił oczywiście, że bądźcie dobrzy dla siebie, miłujcie innych i tak dalej, ale to jest drugorzędna rzecz, to jest na marginesie. Najważniejsze, co mówił, i to jest podstawa, i to jest jedyny fundament, ten naprawdę jedyny fundament, który jest chrześcijaństwa, którego jeżeli ktoś nie ma, to nie jest chrześcijaninem. I to powiem tak wprost, nie jesteś chrześcijaninem, jeżeli nie masz tego fundamentu. I w tym fundamentem, to co najważniejsze, co mówił ten Jeszua, jest to, że wierz we mnie. I tu jest zagadka, co to w ogóle znaczy wierz we mnie. Ale to mówił, wierz we mnie, we mnie wierz. Nie we mnie, w niego, w tego Jeszua wierz. Znaczy wierz we mnie. No nie to, że wiesz, że ja istnieję, bo to bez sensu mówić do kogoś, z kim się gada, że wiesz, że ja istnieję, przecież tu stoję, no to co ja mam. Nie, ludzie rozumieli to wtedy tak jak, ja wiem, no tak jakbyś powiedział, wierz w Lenina, albo wierz w socjalizm, wierz w komunizm, wierz w wolny rynek. Jeszua powiedział, wierz we mnie. No ja wiem, jak to uprościć wam. Wierz, że on tak istnieje, tak? Że jest tym, kim mówił, że jest. Bogiem, Mesjaszem. I najważniejsze, że wiesz, że wierząc w Niego, masz pewność życia wiecznego, bo on takie zostawia obietnicę, że kto we mnie wierzy, nigdy nie zginie, tylko będzie zawsze żył. Tak mówił. I to jest coś zupełnie wyjątkowego. Nikt tak nigdy nie mówił. Wszyscy ci inni, czy ten Mahomet i Kryszna i nie Kryszna i cała reszta, mówię tak, rób to, co ja ci powiem, masz tu spisane i wtedy może będziesz w niebie, może nie, będzie tam sąd i tak dalej. A Jeszua mówił, nie robił tak. Powiedział, wierz we mnie, żyj ze mną, bądź tak blisko mnie, jak się da, oddaj mi swoje wszystko, właściwie panowanie nad sobą i już. I wtedy będziesz miał życie wieczne. Tak mówił. Co to dokładnie znaczy i jak to robić, no to właśnie już są te drugorzędne rzeczy, o których mówił, czyli tam bądź dobry i pisz wiersze i bądź łagodny i bądź fajny i bądź miły i myj się często i myj zęby i używaj papieru toaletowego. No dobrze, tego nie mówił ostatniego. O zębach też nie, ale co mówił, to już sobie możecie sami przeczytać w Biblii, po to ona jest. Tym niemniej fundament zostaje fundamentem. Bez tego fundamentu, bez tego oddania siebie Jemu jako osobie, nie jako zbiorowi przepisów, nakazów, idei czy czegoś, bez tego nie jesteś chrześcijaninem. I już. No, możesz być sympatykiem chrześcijaństwa, czemu nie? Bardzo dobrze, można być, czemu nie? To też coś tam jest. Ale gwarancji nie ma. I na koniec już sam teraz. Ta rzecz, która No, bo ludzie pytają też czasem mnie, ale ja sam się też pytam i zastanawiam nad tym, jak ktoś umarł już, czy on będzie w niebie, czy nie będzie. Bo według Biblii czyśćca nie ma i można być tylko w niebie albo nie. I to taki problem trochę. Można być z Bogiem albo poza Bogiem, przeciwko Niemu. No, nie ma nic. Na końcu trzeba będzie się zdecydować, tak czy inaczej. I w wiele jest przypadków takich, których nie potrafię powiedzieć. Szczerze, zupełnie nie potrafię powiedzieć, bo wiem, że jest taka, tak Jezus powiedział, że kto ma, no tak mówi Biblia, że dokładny cytat jest taki, że kto ma Syna Bożego, ma życie wieczne, kto nie ma Syna Bożego, nie ma życia wiecznego. I to jest bardzo jednoznacznie napisane w liście Jana pierwszym, gdzieś tam, chyba w pierwszym rozdziale, zdaje się. No, takie dokładnie słowa padają i oceniając to na tej podstawie, no niby dałoby się powiedzieć jasno, że ten facet umarł, miał Syna Bożego, to będzie w niebie, nie miał, to nie będzie miał. Ale skąd to ktoś ma wiedzieć? Ma na czole napisane, hej, ja mam Syna Bożego. Czasem widać, bo to jest ewidentne po tym, co człowiek robi. To ma być widać, ma być widać po owocach, po rezultatach, po tym, co się robi. No można powiedzieć, żeby na przykład był komunista, który cały, no nie wiem, całe życie spędza na tym, że zarabia pieniądze i zakłada fabryki i już on mówi, że jest komunistą. No nie jest komunistą, nie? Ale jak żyje jest taki, to jest działaczem i na wiecach występuje często i rozbija szyby tym kapitalistom złym i tak dalej, to wiadomo, że to jest komunista. To widać, że jest komunistą całe życie. Nie ma wątpliwości. Ale jednak są wątpliwości co do ludzi, którzy umarli, naszych krewnych różnych, nie wiadomo. To nie jest takie łatwe. Większość ludzi nie będzie w niebie, ale są przecież ludzie, którzy nie wiedzieli z różnych powodów, że to właśnie to tak trzeba żyć z Jezusem, ale są też ludzie, którzy nie wiedząc o tym i tak tak robili. No, więc no nie, no, może być ktoś, kto się nie nazwie komunistą, nie, ale postępuje jak rasowy komunista. Czy on nie jest wtedy komunistą? No jest. Więc to, że nie powiedział czegoś głośno, to nie oznacza, że on jest, tym nie jest, co powiedział. No wiecie, to nie jest jakaś, nie traktujmy tego tak formalnie, że to trzeba się było gdzieś zgłosić, zapisać, podpis, dać pieczątkę i dopiero wtedy się kimś tam jest. Nie. Tak czy inaczej, tak naprawdę, tak jak już do samego sedna przechodząc, o tym, czy ktoś będzie w niebie, czy nie, zdecyduje jedna osoba i rozsądzi to ta jedna osoba i to nie będzie święty Piotr, wbrew pozorom, tylko znowu ten Jeszua. To jest jedna z tych rzeczy, jedna z tych pozycji, które po zmartwychwstaniu powiedział, że on nim jest. No, że po tym, co zrobił, że umarł, że zmartwychwstał, bo tak Biblia mówi, że zrobił, to jest cholera, to jest dopiero fundament, a o tym nawet nie powiedziałem, no to jest, dobrze. Znowu zakładam, że wszyscy to wiedzą.
On jest sędzią, został ustanowiony sędzią, o tym mówi wprost Biblia, on jest ustanowiony jako ten, kto będzie sądzić i będzie wpuszczać albo nie wpuszczać. To on ma te klucze takie symboliczne, którymi... No i on kontroluje bramę. Inaczej mówiąc, już tak wprost, jeżeli on uzna, że ty jemu służyłeś i byłeś jego własnością, to cię wpuści. Jak uzna, że nie, to nie. I tyle. Więc wszystkie, prawda, takie te, się mówi, nie wnioski, tylko interpelacje, nie interpelacje, zażalenia, wnioski, skargi do niego, a nie do mnie. Że Martin powiedział, ej, ale Martin powiedział, że będziesz w niebie. No, nieważne, co ja powiedziałem, ważne, co on powie. To się trzeba zastanowić, czy on powie. Więc każdy człowiek na to wychodzi, jeżeli Biblia naprawdę, no ma rację, jeżeli jest prawdą, to co tam jest zapisane, ale to co tam jest zapisane, nie to co wyinterpretuje se ktoś tam, bo mu się tak podoba, albo bo, nie wiem, przez wieki ludziom się tak akurat w tą stronę wszystko poskręcało. Nieważne, ważne co to w oryginale było. To co jest w Biblii, to jest bardzo prosto napisane i tam nie ma naprawdę nic do interpretacji. Znaczy, przeczytać trzeba i się samemu dowiedzieć, co tam jest. Więc jeżeli to jest prawda i ten Jeszua naprawdę był tym, za kogo się podawał, to każdy człowiek będzie musiał przed nim odpowiedzieć. Każdy, w każdej kulturze. Muzułmani, nie muzułmani, ateista, Darwin i Wojtyła, każdy z nas osobno. Nie będzie za nami stał Kościół, nikt będzie nam podpowiadał, mama nam nie powie, co mamy mówić wtedy, sam będziesz musiał odpowiedzieć przed nim, ja też. I będzie on powie, że tak, byłeś ze mną, albo nie byłeś ze mną. No. I to będzie trochę przerąbane. No. Ale to nie ma aż tak co być przerąbane, bo obietnice są jasne. Jak ktoś ma go, bo się zadeklarował i zgodnie z tym żyje, no. Mniej więcej, no rany, wszyscy błędy popełniamy, ale nie chodzi o to, żeby błędy popełniać, tylko jak się jest komunistą, to trzeba być komunistą, coś tam robić, no być, chcieć być, no to jej. To naprawdę da się łatwo rozróżnić, że ktoś albo jest, albo jest, albo mu zależy na czymś, albo nie. To tak samo i z tym jest. Jeżeli ktoś chce być i jest, to ma pewność. I to, że tam mu się coś okrzyczy żonę, kopnie psa, okradnie ZUS i tak dalej, no to są pomyłki, to są złe rzeczy, no może niekoniecznie z tym ZUS-em, nie? Ale z krzywdzeniem ludzi to zdecydowanie. To nie jest coś, co ten Jeszua by robił. Ale no nie o to chodzi. Nie o to chodzi, bo nie o to chodzi. Tak jak o tym mówi ta historia, właśnie cały ten fundament, na czym on polega, pokazuje najlepiej ten incydent na krzyżu, jak tu był już Jeszua, a obok niego był jakiś złodziej czy morderca, ktoś naprawdę całe życie robił bydło. I on w ostatniej chwili uznał tego Jezusa za tego, kim on był.